To jeszcze palec pod budkę szybko!
Kto nie ma kluczyka, szybciutko, po palec pod wódkę.
Kto jeszcze nie ma tutaj kluczyka, zapraszam.
Ale kto chce się bawić szybciutko? Raz, dwa, trzy, bo będę patrzył. Kto był pierwszy?
Wszystkie osoby odliczają od dziesięciu do jednego i trzeba wymyśleć jakieś hasło wspólne, które mówi o hucznym otwarciu. Może to być na przykład, nie wiem, żyjący plac Bronowice albo już słowo. Już? Albo start, może start. Dobra? To odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Brawo! Uwaga, wstążki, proszę Państwa, można zabrać ze sobą do domu. To będzie pamiątkowa wstążka, bo za trzydzieści lat ten plac zabaw zmieni się diametralnie. Nasze dzieci będą miały prawdopodobnie swoje dzieci i te dzieci, naszych dzieci, ich dzieci, wnuki będą korzystały z tego placu zabaw.
Wstążki wolno stojącej, gdyby ktoś potrzebował na pamiątkę.
Tak, tutaj wstążka można oczywiście brać, ja ją będę segregował, czyli proszę bardzo, kto jeszcze nie ma kawałka wstążki? Proszę.
Daj nożyczki.
Wstążka otwarcia hucznego placu zabaw nic nie kosztuje. Jest magiczna, ponieważ przynosi szczęście, tak jak szczęście nam przyniosło to, że ten plac po trzech miesiącach budowy się wybudował. Tak, proszę bardzo. Ciach.
Dziękuję.
Kręcisz czy fotografujesz?